Pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Viltrox wypuścił nowy obiektyw, a mianowicie jest to viltrox sto trzydzieści pięć milimetrów jeden osiem Lab. I w tym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć troszkę o tym szkle, bo spędziłem z nim troszkę czasu. Cześć, z tej strony Jakub Barański i witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Na wstępie chciałbym podziękować oficjalnemu dystrybutorowi marki Viltrox w Polsce, czyli Fototechnice, za podesłanie mi tego egzemplarza i możliwość przetestowania go dla Was, przygotowania tej recenzji. Pierwsza myśl, która przyszła mi do głowy po odpakowaniu tego obiektywu, to muszę przyznać, że zadałem sobie pytanie, czy to jest na pewno Viltrox? Muszę przyznać, że ja totalnie nie poznałem tego obiektywu, bo jest wykonany zupełnie inaczej i rozumiem teraz, dlaczego Viltrox nazwał tą serię serią Lab. Po prostu chciał wyróżnić, przynajmniej ja to tak rozumiem, że chciał wyróżnić tą serię, tak jak na przykład Sony ma swoją serię G Master. To tak samo Viltrox tutaj chciał pokazać, że jest to inna seria, że jest to zupełnie inne szkło i muszę przyznać, że faktycznie tak jest. Ten obiektyw, pierwsze co zwróciło moją uwagę, to to, że jest uszczelniany, ma uszczelkę nawet przy bagnecie, jest metalowy, jest porządnie i masywnie wykonany. Naprawdę robi ogromne wrażenie, jeśli chodzi o jakość wykonania tutaj obudowy tych wszystkich elementów. W zestawie z obiektywem znajdziemy oczywiście osłony dwóch soczewek przedniej oraz tylnej, tulipan, instrukcję oraz woreczek taki ala skórzany bym powiedział. Nie jest to typowy woreczek na obiektyw welurowy, tylko tutaj już mamy coś bardziej ala skórzanego z utwardzanym dnem, więc widać tutaj, że Viltrox wchodzi na wyższą półkę. Na obiektywie znajdziemy dwa pierścienie, jeden jest odpowiedzialny za ustawianie ostrości, a drugi za wybór przysłony. Do tego dwa programowalne przyciski i trzy przełączniki. Za pomocą jednego przełącznika wybieramy, czy chcemy być w trybie automatycznego ustawienia ostrości, czy manualnego. Mamy tutaj przełącznik do włączania bądź wyłączania klikania pierścienia od wyboru przysłony, czyli możemy wejść sobie na przykład w tryb bezstopniowy, tak aby podczas filmu płynnie regulować przysłoną i kontrolować ilość światła wpadanego na naszą matrycę. I do tego mamy jeszcze jeden przełącznik, za pomocą którego ustawiamy ograniczenie pola pracy autofokusu, aby nasz obiektyw na przykład nie musiał sprawdzać pełnej skali, tylko kiedy pracujemy w pewnym konkretnym zakresie, to możemy ograniczyć ten autofokus i dzięki temu ostrzenie odbywa się jeszcze szybciej. Jeśli chodzi o to, jakie mamy tu ustawienie, to mamy full, czyli ustawienie pełne pole, pełny zakres ostrości. Drugie ustawienie to jest od siedemdziesięciu centymetrów do dwóch metrów i trzecie ustawienie to jest od półtora metra do nieskończoności. I tutaj już warto zwrócić uwagę na to, że mimo że to jest sto trzydzieści pięć milimetrów, to minimalna odległość ostrzenia wynosi siedemdziesiąt centymetrów. Na obudowie znajdziemy tutaj również wyświetlacz, na którym znajdziemy szereg informacji. Mało tego, ten obiektyw wyposażony jest w funkcję Bluetooth. Po co? O tym powiem Wam już za chwilę, kiedy przejdziemy do aplikacji. Oczywiście od strony bagnetu, który jest metalowy, znajdziemy również U S B C, rozwiązanie, które jest znane już z innych modeli obiektywów marki Viltrox. Kiedy dowiedziałem się, że będę testował ten obiektyw ogniskowej sto trzydzieści pięć milimetrów, zastanawiałem się, do czego mogę go wykorzystać w swojej pracy, żeby sprawdzić go w taki praktyczny sposób, czy on sprawdzi się w codziennych realizacjach moich zleceń, moich sesji zdjęciowych. No i oczywiście pierwsze to, co już Wam wcześniej wspomniałem, skojarzenie było takie, że sto trzydzieści pięć milimetrów obiektyw portretowy, akurat święta Bożego Narodzenia, więc zabrałem go na sesję portretową na jarmark, żeby sprawdzić, jak rozmywa tło. I tutaj możecie w międzyczasie obejrzeć sobie zdjęcia, kilka przykładowych zdjęć, jakie zrealizowałem za pomocą tego obiektywu. Pojawiła się jeszcze druga okazja, ponieważ jak wiecie, już od dłuższego czasu fotografuję różne koncerty. W ostatnim czasie jest to głównie widowisko Hollywood in Dance i tam korzystam właśnie z dłuższych ogniskowych z zakresu siedemdziesiąt dwieście. No to sto trzydzieści pięć jest właśnie w tym zakresie i podczas jednego z takich widowisk, które odbyło się w katowickim Spodku, postanowiłem sprawdzić, jak ten obiektyw poradzi sobie w trudniejszych warunkach, jak poradzi sobie autofokus tam, gdzie jest mniej światła, ale przede wszystkim, gdzie są bardzo dynamiczne sceny, ponieważ mam tam, mamy tam dużo akrobatów skaczących, robiących salda, akrobatów wiszących na linach różnych bujających się i tak dalej. I byłem ciekaw, jak ten obiektyw sobie poradzi. W międzyczasie możecie zobaczyć przebitki właśnie z tego widowiska, które zrobiłem za pomocą tego obiektywu i nie będę ukrywał, że ten obiektyw mnie bardzo pozytywnie zaskoczył i szczerze przyznam, nie spodziewałem się, że będzie aż tak dobrze. Obiektyw bez problemu pracuje z Sony A siedem cztery, autofokus wykrywania oka działa po prostu rewelacyjnie i tu nie mogę się do niczego przyczepić. Naprawdę wszystkie zdjęcia, które wykonywałem gdzieś tam w locie, w ruchu, czy statyczne, czy bardziej dynamiczne, on po prostu trafiał bezbłędnie i nie miałem ani efektu oddychania, ani nie było takiego momentu, żebym tracił czas, żeby ten obiektyw tracił czas na to, aby znaleźć ten punkt ostrości. On po prostu naciskałem spust migawki i ostrość była już ustawiona na oku czy na twarzy danej postaci, danego artysty, który występował na scenie.
Podobnie było oczywiście w przypadku sesji portretowej, też nie spotkałem się z tym, żeby miał mieć, żeby ten obiektyw miał problem z ustawieniem ostrości. Na początku tego odcinka wspomniałem Wam, że ten obiektyw wyposażony jest w Bluetooth. No to jeśli obiektyw jest wyposażony w Bluetooth, no to na smartfony musiała pojawić się aplikacja. Tak, do tego obiektywu mamy aplikację i za jej pomocą możemy zaktualizować na przykład oprogramowanie, więc nie musimy naszego obiektywu nawet podłączać do komputera, aby wgrać nowy firmware. I o tej aktualizacji chciałbym Wam tutaj kilka słów teraz powiedzieć. Obiektyw jak do mnie przyszedł nie miał najnowszej wersji oprogramowania, ale zacząłem z nim fotografować na spokojnie, żeby sobie sprawdzić, zobaczyć, jak on działa. I kiedy sprawdzałem różne skrajne punkty autofokusu, gdzie wychodziłem poza mocne punkty trójpodziału, to zauważyłem, że w pewnej płaszczyźnie potrafił się troszkę zgubić i wolniej tą ostrość ustawiać. Ponieważ mamy Bluetooth i mamy aplikację, za pomocą której możemy zaktualizować firmware w naszym obiektywie, postanowiłem sprawdzić, czy nie wyszło przypadkiem nowsze oprogramowanie i może poprawi tą małą niedoskonałość. I tak się złożyło, że nowy firmware był już dostępny i to było ileś wersji do przodu, więc miałem naprawdę stare oprogramowanie w tym obiektywie i za pomocą tej aplikacji zaktualizowałem firmware w obiektywie i muszę przyznać, że mój problem, który wcześniej się pojawiał, został rozwiązany. Więc tutaj ogromne ukłony i plus dla Viltroxa właśnie za to, że na bieżąco wypuszczałem nowy firmware i widać, że te obiektywy są cały czas udoskonalane. Po tej aktualizacji w skrajnych rogach, kiedy ustawiłem punkt ostrości, wybierałem, nie miałem najmniejszego problemu już z ustawieniem ostrości w sposób poprawny. A właściwie to aparat i obiektyw, ten zestaw, nie miał problemu z ustawieniem ostrości w danym miejscu, które znajdowało się na rogach kadru. To, na co warto zwrócić uwagę, to to, że kiedy obiektyw jest podłączony do naszego aparatu, możemy już wtedy za pomocą Bluetooth połączyć się z naszym obiektywem i zmienić pewne ustawienia, o których za chwilę Wam powiem. Natomiast jeśli chodzi o aktualizację oprogramowania, to nie możemy wtedy zaktualizować oprogramowania. Obiektyw wymaga od nas stałego źródła zasilania za pomocą portu U S B C. I teraz tutaj pojawia się pewien mały niuans, a mianowicie podpiąłem za pomocą kabla dwa razy U S B C do ładowarki ten obiektyw, żeby mieć stałe źródło zasilania i ten obiektyw nie był zasilany. Za pomocą takiego samego kabla podłączyłem go do mojego MacBooka Pro dwa razy U S B C i też dalej nie było zasilania. Dopiero kiedy podłączyłem do ładowarki na U S B A, czyli miałem obiektyw był U S B C, ładowarka U S B A, dopiero wtedy było zasilanie, więc widać, że tutaj nie ma żadnego power delivery ani innego standardu zasilania. U S B C jest tylko portem, kształtem, natomiast warto zwrócić uwagę, że musimy się tutaj podpinać do portu U S B A, żeby mieć zasilanie i wtedy już za pomocą aplikacji bez problemu jesteśmy w stanie zaktualizować firmware w obiektywie. Po połączeniu aplikacji z naszym obiektywem od razu ukazuje się nam wizerunek naszego obiektywu. Poniżej w moim przypadku jest informacja o tym, że mam wgrane najnowsze oprogramowanie, jakie jest dostępne dla tego modelu i dalej mamy już ustawienia. Pierwsza zakładka, pierwsze ustawienie to po prostu możemy ustawić sobie nazwę naszego obiektywu, może zostać Viltrox, możemy wpisać swoje imię, nazwisko, co tylko chcemy.
W kolejnym kroku mamy do wyboru animację podczas uruchamiania, bo ten obiektyw, jak już Wam wcześniej wspomniałem, ma wyświetlacz i na tym wyświetlaczu, kiedy uruchamiamy, pojawia się aplikacja. Kiedy wejdziemy w te ustawienia, możemy wczytać tam sobie na przykład zdjęcie z naszej galerii, możemy zmienić kolor, czas trwania animacji i tak dalej. Szczerze, dla mnie jest to pewien bajer, ale możemy to potraktować jako podpisanie naszego egzemplarza, gdybyśmy się z kimś na zleceniu na przykład wymieniali i chcielibyśmy mieć pewność, że to jest nasz obiektyw, to od razu możemy go rozpoznać po tej animacji, jak ten obiektyw się uruchamia. W kolejnym kroku możemy ustawić wygaszacz ekranu oraz po jakim czasie on ma się pojawić, żeby nam pewnie oszczędzał baterię naszego aparatu, no bo jakby nie patrzeć, ten obiektyw jest zasilany z aparatu, więc mamy tutaj Bluetooth, mamy tutaj wyświetlacz, to wszystko pobiera prąd. Natomiast szczerze przyznam się, że ja nie zauważyłem, nie zwróciłem uwagi na to, żebym zaobserwował, że nagle bateria w moim aparacie o wiele szybciej się rozładowuje. Zrobiłem swoje zlecenie tak jak zawsze i nie odczułem tego, żebym musiał częściej zmieniać baterię w moim aparacie. Kolejne ustawienia, które mamy tutaj dostępne, to przypisanie funkcji do klawiszy funkcyjnych, które znajdują się na tym obiektywie. Mamy tutaj dwa i nie są to, tak jakby fizycznie to są dwa klawisze i one są od siebie oddzielone. Możemy przypisać im dwie różne funkcje. I teraz tutaj warto na to zwrócić uwagę, bo w pierwszym momencie, kiedy podłączyłem ten obiektyw do Sony A siedem cztery, to pierwsze co poszedłem do ustawień Sony A siedem cztery, żeby sprawdzić, jakie ja funkcje mogę tym klawiszom przypisać. I okazało się, że Sony podało informację, że obiektyw, który jest podłączony, nie wspiera klawiszy funkcyjnych. Natomiast i one są wspierane, one są dostępne, one działają, ale ustawienia tych klawiszy, funkcje przypisujemy im z poziomu aplikacji. Nie mamy tutaj jakoś bardzo rozbudowanych tych ustawień, możemy po prostu wybrać między punktami A i B ostrości bądź włączyć, wyłączyć wyświetlacz. W dalszej części tej aplikacji możemy zresetować ten obiektyw do ustawień fabrycznych oraz sprawdzić informacje o obiektywie. Zwracając uwagę na to, jak sobie radzi autofokus w tym obiektywie, przyznam się szczerze, że ja głównie skupiłem się na zdjęciach, ponieważ jest to ogniskowa w moim przypadku bardziej do zdjęć niż do filmów. Ja większość filmów, jeśli chodzi o rolki, różne materia- materiały dla klientów, kręcę z ręki, więc w przypadku stu trzydziestu pięciu milimetrów to jest taka ogniskowa, gdzie trudno jest utrzymać stabilne ujęcie. Ale chciałbym Wam pokazać, zróbmy sobie jeden mały test, gdzie po prostu przełączymy się między skrajnymi w miarę możliwości, na tyle, ile tutaj w swoim studiu mogę się odsunąć, pomiędzy różnymi punktami ostrości i zobaczycie sobie, czy ten obiektyw oddycha, jak szybko reaguje na zmianę punktu ostrości. Pokażę Wam teraz krótki test, jak sobie radzi autofokus podczas filmowania przy ustawianiu między pewnymi skrajnymi wartościami, natomiast nie są one na tyle skrajne, żeby iść w stronę nieskończoności, no ponieważ jest to ogniskowa sto trzydzieści pięć milimetrów, więc jest mi ciężko w małym pomieszczeniu po prostu odejść na taką odległość. Natomiast misiek, na którym jest teraz ustawiona ostrość, ona jest cały czas w trybie ciągłym, więc możecie sobie sprawdzić, czy coś tutaj się zmienia, czy coś się oddycha, czy ten obiektyw zmienia tą ostrość, czy gdzieś się gubi. Według mnie nie radzi sobie naprawdę dobrze.
Misiek jest na około siedemdziesięciu centymetrach ustawiony możliwie maksymalnie blisko obiektywu, natomiast z tyłu w tle to, co widzicie czarne, to jest czarne pudełko po obiektywie Viltrox właśnie sto trzydzieści pięć milimetrów. I ja za pomocą dotykowego wyświetlacza Sony A siedem cztery będę po prostu zmieniał punkt ostrości. Zwróćcie też uwagę na to, że nie idę tutaj w środkowe punkty ostrości, tylko bardziej te narożnikowe, o których Wam wspominałem, że po aktualizacji on nawet w tych narożnikowych, mm, poza mocnym punktem trójpodziału sobie radzi bardzo dobrze, jeśli chodzi o ustawianie ostrości. No i ja w tym momencie zmieniam ostrość na czarne pudełko. Jak widzicie, przełączył się bez większego problemu. Ocenę zostawiam Wam, więc zrobię parę takich powtórzeń. Wracamy na miśka. I jeszcze raz na obie-, na pudełko po obiektywie. Ponownie misiek i pudełko. Ja myślę, że ten obiektyw sobie radzi naprawdę dobrze. W mojej ocenie działa ciut szybciej i ciut pewniej ustawia w momencie, kiedy przechodzimy z dalekiej odległości na tą znacznie bliższą odległość ogniskowania. Jeśli chodzi o pierścień ostrości, zauważyłem tutaj pewne niedopracowanie, ale myślę, że to jest kwestia aktualizacji oprogramowania. Mam teraz włączony tryb pracy pierścienia ostrości, gdzie on jest klika, czyli mamy tutaj wartości skokowe. No i zobaczcie, tutaj mam wartość przysłony jeden osiem i tutaj też. Robię jeden klik. Tutaj przeskoczyło na o jedną działkę i mamy dwa zero. Robię drugi klik. Działka przeskoczyła, ale tutaj mam dalej dwa zero. Kolejny, tutaj działka przeskoczyła, mamy dalej dwa zero. I kolejny, dopiero mamy dwa dwa. I lecimy dalej. Klik, nic się nie zmieniło, dalej jest dwa dwa. Znowu klik i znowu. I mamy dopiero dwa i pół. Więc mam tutaj wrażenie, że jest pewne niedopasowanie, niedopracowanie, ponieważ uważam, że z każdym kliknięciem na obiektywie oraz w aparacie powinna zostać zmieniona wartość przysłony. Ale według mnie myślę, że to jest kwestia po prostu aktualizacji oprogramowania i wierzę w to, że niebawem marka Viltrox wypuści nowe oprogramowanie do tego obiektywu i ta rzecz zostanie poprawiona. Podsumowując, ten obiektyw w mojej ocenie wypada naprawdę bardzo dobrze. Autofokus z moim Sony A siedem cztery współpracuje bardzo dobrze, zwłaszcza po aktualizacji oprogramowania w tym obiektywie. To, na co warto tutaj zwrócić uwagę, to w mojej ocenie to jedno małe niedopracowanie z wybieraniem wartości przysłony z poziomu obiektywu, choć szczerze przyznam, spodziewam się, że pojawi się nowa wersja oprogramowania i to zostanie poprawione. Ale nie oszukujmy się, nie wiem jak Wy, ale w moim przypadku ja bardzo rzadko korzystam z pierścienia ostrości na obiektywie, raczej kontroluję przysłonę z poziomu aparatu. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tego obiektywu, to zapraszam Was do sekcji komentarzy. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, a my widzimy się bądź słyszymy w kolejnym materiale. Trzymajcie się, hej!